Rejs papugą, ech, to wyczyn jest nie lada. Bo ten bez przerwy
Gada, gada, gada.
Gdy na niebie słonko świeci, tysiąc słów jej z dzioba leci. Lecz co mówili, nad tym się nie zastanawia. Pa, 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 papuga, pa, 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 papuga, pa, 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 papuga, papuga, papuga Benz.
Dosyć tej maskarady. Półbut, trzewicz, la, lakierek, czy jak ci tam. Koniec tego, koniec żartu. Oddawaj mapę, ale już.
Ja mapa?
Tak.
Jaka mapa?
Mapa z moim skarbem, oddawaj.
Ze skarbem.
Tak, ze skarbem.
E, aha, mapa. E, e, ty taka?
Tak, dokładnie taka mapa, lakierek. Oddawaj.
<laughs> Ale mapa. To ja nie.
Tak?
Jest, tak, jest gdzieś tutaj na tej wyspie.
Tutaj?
Tak, tutaj. Zaczekaj, mam specjalny młotek do poszukiwania skarbów. Za chwilkę zobaczymy, co tu się znajduje. No dobrze, uwaga. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, O, no i co?
E, nic tu nie ma.
Nie ma.
E, zobaczmy teraz. No tam, tam, tam.
O tam, tam.
E, tu, tu, tu. E, raz, dwa, trzy.
Raz, dwa,
E,
No i co?
Znowu nic.
Nie ma. Dobra, a ja cię jeszcze dopadnę, ty! Oddawaj mapę, ty! Drugi będzie większy, ale...
Był raz sobie pirat, który w swojej łajbie żył samotnie. Miał papugę, piękny żagiel i dziurawe spodnie.
Był też jego kompan, co to zwał się kapitanem Hakiem. Nosił sztuczny brzuch i brodę, bo grał zabijakę. Hejha, dwaj siebie warci, hejha, śpiewają pieśni, bo przyjaźń odnaleźli w morskiej opowieści. I choć skrzynie złota mieli, ich marzenia się spełniły. Skarb ten przepadł gdzieś w głębinach, bo im życie miłe.
Wiedzą odtąd przyjaciele, że gdy jeden z nich w kłopotach, drugi wszystko dlań poświęci, nawet skrzynię złota.
Hejha, dwaj siebie warci, hejha, śpiewają pieśni, bo przyjaźń odnaleźli w morskiej opowieści. Hejha, dwaj siebie warci, hejha, śpiewają pieśni, bo przyjaźń odnaleźli w morskiej opowieści. Hejha, dwaj siebie warci, hejha, śpiewają pieśni, bo przyjaźń odnaleźli w morskiej opowieści. Hejha, dwaj siebie warci, hejha, śpiewają pieśni, bo przyjaźń odnaleźli w morskiej opowieści.